Jest wtorek, 15 lutego, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania. Do niedzieli w Pekinie potrwają 24. zimowe Igrzyska Olimpijskie. Nasi sportowcy dali nam już kilka powodów do radości, ale oczywiście liczymy na więcej, a więc kibicujmy i trzymajmy kciuki za medale. Totalizator sportowy, sponsor generalny polskiej reprezentacji olimpijskiej, z okazji igrzysk przygotował dla Państwa niespodziankę. Grając w gry Lotto w wybranych punktach Lotto można zdobyć gadżety olimpijskie. Po szczegóły zapraszam na lotto.pl oraz do punktów Lotto. Przed nami nowa promocja w Multi Multi. Od jutra do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 6 liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem i zwiększając stawkę można wygrać nawet 64,5 tysiąca złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 76, 28, 24, 53, 48, 46, 7, 79, 3, 50, 12, 20, 35, 56, 65, 36, 2, 30, 4, 60. Liczba 60 jest plusem. Ze wszystkich gier Lotto najłatwiej o wygraną w Mini Lotto. Wczoraj aż 5 graczy sięgnęło po ponad 62 tysiące złotych. Trzech z nich zagrało przez internet, a dwaj pozostali w Jaworznie i Olesznie. Gratuluję i zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 15, 16, 20, 4, 12. W kaskadzie do zdobycia jest aż ćwierć miliona złotych. Żeby je wygrać, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 24, 13, 1, 15, 9, 20, 5, 14, 22, 7, 19, 8. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, to zawsze można zagrać o dodatkowe 2 miliony złotych. Wystarczy tylko trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze Superszansy. Znajdą go Państwo na kuponach wybranych gier Lotto, a w drugim dziś losowaniu padły takie cyfry. 9, 0, 6, 1, 4, 3, 6. Gratuluję wygranych. W Ekstrapensji codziennie mają Państwo szansę gry o pensję na lata. W zależności od stawki może być warta od 5 tysięcy do nawet 50 tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Pora wejść do gry. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 22, 34, 25, 19, 27. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest 2. W Ekstrapensję warto grać z opcją Ekstra Premii. Wygrana wypłacana jest od ręki i może być warta od 100 tysięcy złotych do nawet miliona złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny, maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 30, 19, 8, 5, 31. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest 2. Pora na najważniejszy punkt programu, losowanie szóstki w Lotto. Dziś trafienie tych sześciu liczb może dać ponad 2 700 000 złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam Państwa na losowanie Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul, bębny, maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 6, 15, 32, 49, 42, 34. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 8, 17, 9, 26, 2, 27.
Wyniki losowań będą dostępne na lotto.pl. Również na tej stronie znajdą Państwo informacje, jak grać przez internet. Na koniec jeszcze raz zachęcam do kibicowania naszym olimpijczykom. Jeśli w ciągu najbliższych dni będą Państwo na południu Polski, to zapraszam do zimowej strefy kibica Lotto. Zapewniam, że można się tam poczuć jak na igrzyskach w Pekinie. A wieczór z grami Lotto dobiega końca, ale zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania, które poprowadzi Conrado Moreno. Dobranoc.
Polskich sportowców wspiera Lotto, sponsor generalny polskiej reprezentacji olimpijskiej i partner główny polskiej reprezentacji paraolimpijskiej. Pekin 2022.